Szanowni Państwo, witamy na Zakynthos. Jest dziesięć minut po ósmej rano czasu lokalnego, co oznacza, że wylądowaliśmy pięć minut przed naszym czasem rozkładowym, zaś temperatura na zewnątrz to, tak jak mówiłem, dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza. W imieniu linii lotniczych Smartwings, współpracujących dzisiaj z narodowymi czeskimi liniami C S A, także całej naszej załogi i naszego kapitana dziękujemy za wspólny lot. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do czasu całkowitego zatrzymania się samolotu i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Prosimy o ostrożne otwieranie półek, a przed wyjściem z samolotu upewnienie się, czy zabrali Państwo ze sobą swój cały bagaż podręczny. Miło nam było gościć Państwa na pokładzie samolotu Boeing siedem trzy siedem w wersji osiemset i mamy nadzieję, że czas spędzony w podróży upłynął Państwu przyjemnie. Życzymy Państwu udanych wakacji, dziękujemy raz jeszcze i do zobaczenia. Ladies and gentlemen, welcome to Zakynthos Airport. It's uh, ten minutes past eight A M local time and the outside temperature is twenty-two degrees of Celsius. On behalf of uh, Smartwings Airlines, the cooperation with C S A and the entire crew and our captain, we would like to thank you for flying with us. Please remain seated with seatbelts fastened until the plane stops completely and the fasten seatbelt sign is turned off. Please be careful when opening the overhead lockers, as your luggage may have moved during the landing. Before leaving the aircraft, please make sure that you have, the, that you have taken all belongings with you. It has been a pleasure to host you on board this Boeing seven three seven eight hundred version aircraft, and we hope that you enjoyed your flight with us. Wish you a great holidays, thank you once again, and goodbye.